16 Hołota, 18 Chwalibogowski, 20 Zachara, 22 Chmiel, 80 Rakels.
Już sektorówka taka mała na trybunach Floty z herbem Świnoujścia oraz z herbem Floty. Także za chwilkę już rozpocznie się to na odebranie tej piłki, ale teraz
Flota Świnoujście.
A teraz przejął.
odebraliśmy. Gierczak strzela z 20 metrów, Gierczak nad poprzeczką.
A i bliski, bliski szczęścia.
Dobry strzał. Jest dośrodkowanie. Może być groźnie, jest strzał nad bramką, tuż piłka taka, nie była to jakaś groźna sytuacja, ale piłka zaczęła opadać.
I rozpędzają się tam prawą stroną. Znowu z tej prawej strony będą wrzucać piłkę w pole karne. Uderzy z tego Arifowicz celnie.
Groźnie. Jest teraz z pierwszej piłki po dośrodkowaniu Arifowicz z powietrza uderzał.
I troszeczkę tak od niechcenia teraz Flota ten atak buduje. Wrzucili też...
Podanie na lewą stronę, ależ teraz błąd Kaciczaka i boczna siatka.
Nie, ten Kaciczak jest tak niepewny po prostu, że...
Krzysztof Bodzion.
Trzeci rzut rożny dla piłkarzy Floty, jak się nie mylę, to myśmy jeszcze z tego fragmentu nie korzystali i bramka nie broni!
Tak, ale groźnie teraz strzał w stronę bramki, kapitalnie Sabela teraz obronił. Najlepsza sytuacja Floty w tym spotkaniu.
Marek Niewiada, numer 8.
Marek Niewiada uderzał po dośrodkowaniu rzutu rożnego, ale był zupełnie niepilnowany w polu karnym.
No właśnie.
I teraz znowu Flota ma piłkę, dośrodkowanie kolejne i tym razem nie ma, na szczęście. Już chciałem powiedzieć, że tym razem gol.
Niecelny tym razem strzał, powiedzmy sobie.
Oj, ale ileż ten piłkarz Floty zabiera się za wyrzucenie autu? No przecież to już jest z 20 sekund. I dalej nie wyrzuca, i dalej, i żółta kartka będzie za to. Nie, dla naszego.
To nie odsuwał się Mateusz Zachara tak długo temu piłkarzowi Floty, że sędzia uznał, że ten zawodnik nie mógł wykonać autu.
Ale jest to nie... Aha. <laughs> Ciekawe.
Żółtą kartką ukarany został Mateusz Zachara, numer 20.
To dlatego, bo tak w sumie ja nie widziałem, żeby on tak, aż tak bardzo go blokował, szczerze mówiąc, także to troszeczkę na wyrost chyba tutaj
No, druga żółta kartka dla piłkarza w naszej drużynie. Teraz Mateusz Zachara, wcześniej Tomasz Hołota. Oni muszą uważać tutaj teraz podwójnie. I dorzuca piłkę z tego autu w pole karne. Gierczak tam walczył.
wyskoczył Gierczak, ale no walczył to, wyskoczył. Teraz Chmiel na 16 metrze, nie przechwycił tej piłki, Sabela musi tutaj interweniować, bo piłka lobem leciała za kołnierz i Sabela bardzo dobrze teraz był czujny.
Mu tak za kołnierz
Krzysztof Bocian, numer 18.
przerzucił ją nad poprzeczką.
Jest.
Bo to jest cały czas to miejsce. I strzela z tego Chmiel.
Tak, i Chmiel strzela, jest szansa, jest gol!
Gol! Bramka! Damian Chmiel!
1-0 Damian Chmiel, tak jest, czy nieuznana.
Ale nie ma gola, spalony. Aj, aj, aj. Nie ma gola.
Oj, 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 ależ było blisko teraz.
Bo tam chyba ktoś tą piłkę przeciął ktoś. To Chmiel strzelał, ale musiał tą piłkę ktoś przeciąć, jeszcze dotknąć, że ten spalony został zagwizdany, no bo bezpośrednio z rzutu wolnego nie mogło być spalonego.
Tak, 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 też mi się tam tak właśnie wydawało, czy ktoś tego tam nie przeciął, a sędzia dopatrzył się spalonego i rzeczywiście tak było, a szkoda, bo już ławka wyskoczyła, już się wszyscy cieszyli.
Jakiejś lepszej gry, lepszych...
Tymczasem dośrodkowanie, odchodząca piłka z rzutu rożnego, główka, ale
Ale faulowany był Kowalczyk, tak dosyć staranował go tamten piłkarz.
oj, zderzyli się tam, leżą tak na boisku, jakby nie...
Ale w obronie mamy szerokie pole manewru, jakby Kowalczyk...
No i tu będzie potrzebna interwencja chyba zaraz lekarzy, masażystów.
Tak, pokazuje Bartek Sobotka, że jest potrzebna interwencja.
Oj, ale no...
Teraz Hołota przejmie tą piłkę.
Przeszkodził mu troszeczkę nasz zawodnik Chwalibogowski, ale efektem tego mamy dalej piłkę.
Jest piłka do Rakelsa i Rakels będzie w polu karnym. Rakels strzela i było blisko, aż wyszedł sam na sam Rakels.
Nie ma bramki! Dobrze.
Strzelał Denis Rakers, w bramce Floty
Aż to była chyba najlepsza sytuacja w meczu.
No na pewno, bez wątpienia udało się raz Rakelsowi w tym meczu.
Artur Melo.
Uwolnił się swoim piłkarzom. Jest dośrodkowanie, jest groźnie, ależ było blisko, żeby była...
I dobra wrzutka i co? Nie ma ręki, no nawet
Ale żeby też samobójcza bramka padła, bo piłkarz Floty główkował. Będzie odchodząca. Z rzutu rożnego dośrodkowanie. Tu napierała teraz... Oj, groźnie jest, groźnie piłka cały czas gdzieś tam tańczy w polu karnym, ale jeszcze Flota dośrodkowuje raz. Mocne wstrzelenie, wybita piłka.
Szymura.
Koniec, koniec meczu.
Tak, kończy sędzia to spotkanie.
GKS Katowice remisuje na wyjeździe z Flotą 0-0.
Tak więc mecz kończy się wynikiem 0-0.
Zdobywa swój pierwszy punkt w historii.
Za chwilę jeszcze raz przeczytam komunikat Ośrodka Sportu i Rekreacji Wyspiarz.
Pierwszy punkt w historii na stadionie w Świnoujściu.
Zainteresowanych proszę chwilę zostać.
Po fatalnej pierwszej połowie, tragicznej i nieco lepszej drugiej, ale też bez fajerwerków.
A proszę Państwa, kolejne spotkanie drużyna Floty rozegra za tydzień.
Było kilka akcji.
Dzisiaj ten remis, może nie jesteśmy z niego jakoś strasznie zadowoleni, ale też nie będziemy psioczyć. Dla nas to jest cenny punkt, punkt dopisany do ligowej tabeli. Wiadomo, o co walczymy. Flota jest w bardzo komfortowej sytuacji, tej zazdroszczę, ale cóż, każdy patrzy na siebie. Flota ma tyle punktów, ile ma, zasłużenie, a my musimy robić wszystko, żeby utrzymać dla Katowic pierwszą ligę. Dziękuję.